W Sejmie miała miejsce nie tak dalej jak niedawno, w piątek, bardzo miła i doniosła uroczystość. Zaślubienie Prawa i Sprawiedliwości z publiczną telewizją i radiem. Pod przewodnictwem marszałka Izby Marka Jurka PiS przeprowadził błyskawiczną, blitzkriegową ofensywę ustawodawczą i bitwa o wał pomroczny została wygrana. Ustawa praktycznie daje PiSowi większość w sztabie Krajowej Rady R T V i A G D oraz w sztabach nadzorczych rozgłośni i telewizji regionalnych. Polska i kraj odetchnęli oboje z ulgą. S L D zostało wyparte i teraz będzie dobrze. PiS bowiem chce opanować media publiczne, dlatego że, jak tłumaczy, każdy obywatel ma prawo do obiektywnej informacji, a wiadomo przecież, że dziennikarze nie są w stanie tego zapewnić. To banda uprzedzonych do polityków ściubiaczy nosa w nie swoje sprawy. Obiektywizm zagwarantować w kraju może jedynie partia Prawo i Sprawiedliwość, która to partia wraz z inteligencją wiecującą z samoobrony i chłopami z L P R stanowi zdrowy korzeń. Zdrowy i obiektywny, bo czymże jest obiektywizm według polityków? Jest to bezstronne i rzeczowe przedstawienie zalet i licznych przymiotów oraz sukcesów partii, która opanowała media, a także bezstronne, rzeczowe i pozbawione uprzedzeń przedstawienie wad i wpadek tych partii, którym mediów opanować się nie udało. I do takiego słusznego i nacechowanego troską o partykularne interesy ogółu obiektywizmu będzie dążyć Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego prosimy teraz nie regulować odbiorników telewizyjnych i radiowych, kiedy pojawią się tam czarne pasy. To nie są zakłócenia. To PiS wprowadza obiektywizm.